Dzień dobry Państwu. Mam przyjemność przedstawić Państwu nowy produkt, jakim jest suplement pod nazwą HYTOLIVE. Producentem tego suplementu jest hiszpańska firma Genosa, a w Polsce suplement ten sprzedawany jest pod marką Visanto. Koncept, jaki stał się podstawą stworzenia tego typu suplementu, wynikał z niezwykłych wartości prozdrowotnych działania takiego profilaktycznego polifenoli z oliwek lub z oliwy, a w szczególności głównego czynnika w nich zawartego, jakim jest hydroksytyrozol. Dla wielu osób, które interesują się zdrowiem, znany jest fakt niezwykle dobroczynnego działania substancji zawartych w oliwkach, oliwie czy też nawet w liściach oliwnych. Proszę jednak zwrócić uwagę na to, że chociażby w transporcie i w czasie procesów przechowywania polifenole ulegają degradacji. Nawet jeśli w supermarkecie, w sklepie kupujemy oliwę z oliwek, typu nawet virgin, nie jest ona tym samym, co oliwa ze świeżo wytłoczonych oliwek. W tym produkcie, w HYTOLIVE, mamy substancje pozyskane właśnie z liści czy oliwek w stanie świeżym. Komisja Europejska i inne urzędy już dawno zaakceptowały fakt skuteczności polifenoli tego typu w zmniejszeniu stężenia tak zwanego złego cholesterolu. Tutaj chodzi również o to, że polifenole te pomagają w ochronie lipidów, czyli właśnie cholesteroli przed ich utlenianiem, czyli przed tworzeniem się takiej formy cholesterolu, tej utlenionej, która rzeczywiście jest groźna. To właśnie te utlenione formy cholesterolu prowadzą do uszkodzenia śródbłonka, co w efekcie prowadzi do rozwoju miażdżycy. Tak więc w tym przypadku mamy z perfekcyjną, naturalną profilaktyką miażdżycy, a nie stosowanie jakichkolwiek substancji, które tylko obniżają poziom cholesterolu, niczego więcej nie dają, nie wnoszą, a charakteryzują się jednak całą długą listą skutków ubocznych. Drugim niezwykle ważnym elementem dotyczącym tego suplementu jest to, że powoduje on zwiększoną produkcję najważniejszego dla nas przeciwutleniacza wewnętrznego, jakim jest glutation. Działanie glutationu w naszym organizmie jest już od, od dawna potwierdzone przez naukę. Substancja ta chroni nasz organizm przed nadmierną ilością niezwykle szkodliwych dla nas wolnych rodników, co przekłada się na profilaktykę wielu chorób przewlekłych, degeneracyjnych. Stwierdzono, że u osób, które dożywają wieku na przykład stu lat, tam występuje u nich wysoki poziom glutationu.
Tam jest też u nich niski poziom insuliny, co wskazuje na niewielką konsumpcję węglowodanów. Odpowiednio wysoki poziom glutationu na poziomie komórkowym, szczególnie w nerkach czy w wątrobie, stanowi taką naszą naturalną ochronę przed różnego rodzaju toksynami pochodzącymi chociażby ze środowiska czy ze środków spożywczych. Glutation odgrywa wiodącą rolę w działaniu naturalnych mechanizmów, jakie mamy w naszym organizmie, służących do usuwania toksyn, takich nawet jak metale ciężkie. Jak wykazano, działanie tych substancji polega na niebezpiecznym zjawisku stymulowania mikrogleju w naszym mózgu. Tutaj przypomnę, że są też innego rodzaju substancje stymulujące mikroglej, czyli tak zwane neuroekscytotoksyny. Jest tym na przykład aluminium, rtęć, fluor, gluten, soja, mleko, masowo stosowane dodatki smakowe do żywności, różnego rodzaju leki, sztuczne barwniki, aspartam, glifosat, wysoki poziom homocysteiny, czy wprowadzenie do organizmu jakiegokolwiek patogenu. Bez odpowiednio wysokiego poziomu glutationu nasz organizm ma znacznie bardziej utrudnione zadanie polegające na działaniu ochronnym komórek przed atakiem wolnych rodników, co jest szczególnie ważne w przypadku mózgu. Oczywiście można stosować glutation w postaci suplementu diety. Takie produkty na rynku są. Problem polega jednak na bardzo słabym wchłanianiu się glutationu. Czasami, szczególnie w wyższych dawkach, może to doprowadzić do podrażnienia śluzówki żołądka. Nawet ilość taka jak trzy gramy glutationu podanego doustnie nie spowodowało jednak powstania zwiększonej jego ilości na poziomie komórkowym. No i właśnie, to działanie hydroksytyrozolu zawartego w świeżych oliwkach, liściach czy oleju, ale świeżym, ma takie naturalne działanie stymulujące produkcję glutationu, ale na poziomie komórkowym. Ciekawe jest też to, że hydroksytyrozol sprzyja ogólnie mówiąc oszczędzaniu zapasów witaminy C w naszym organizmie. Podwyższa więc naturalny poziom witaminy C we krwi, co dla nas oczywiście jest niezwykle korzystne. No i trzeci już bardzo ważny składnik tego unikatowego raczej produktu to zawarte w nim drożdże wzbogacone w selen, czyli pierwiastek, którego tak bardzo nam brakuje w naszej diecie. Tutaj jednak selen stanowi taki dodatkowy element potrzebny naszemu organizmowi do produkcji wielu różnych enzymów, szczególnie tak zwanych enzymów selenozależnych, które mają działanie synergistyczne z całym spektrum substancji zawartych właśnie w tym produkcie.
To właśnie między innymi wymienione powyżej substancje stanowią o sukcesie tak zwanej diety śródziemnomorskiej. Zawartość hydroksytyrozolu w jednej kapsułce tego produktu jest równoważna z jego ilością w czterdziestu zielonych oliwkach bez pestek, ale świeżych. Można więc obrazowo powiedzieć, że mamy tutaj do czynienia z dietą śródziemnomorską w kapsułce, oczywiście bardzo obrazowo. Mam nadzieję, że ten produkt tak się Państwu spodoba, jak spodobał się również i mnie.